Siemka, z tej strony Mariusz, witam was serce i dusza tego kanału. Filantrop, filozof, utalentowany pianista i wybitny bajkopisarz. Witam bardzo serdecznie w pierwszej historycznej audycji Spalonego Radia. W prologu, w którym niedawno wrzuciłem na mój kanał, mówiłem, że audycje nie będą polegały tylko na moim monologu, ale może to być też dialog bądź wywiad z inną osobą. Dzisiaj właśnie jest ten dzień. Dzisiaj właśnie przeprowadzamy wywiad z kapitanem drużyny Sucha Woda. Młodym, utalentowanym bramkarzem tego klubu. Żywa legenda. I właśnie przed nami TheSolidKeeper.
Witam.
Dawaj na ring, dawaj na ring, zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę.
Człowiek o wielkim potencjale. Jest legendą i kapitanem tego klubu, mimo że nie ukończył 18 lat. Nie ma co tutaj jeszcze opisywać tej postaci, po prostu przejdziemy do pytań. Dzisiaj Łukasz był kapitanem FC Suchej Wody, jego drużyna wygrała 2-0. A więc można powiedzieć, że tym występem przekonasz trenera do siebie, z którym ostatnio popadłeś w konflikt. Mówią o tym wszyscy. Mówią media, mówi prasa i to musi być też na moim kanale. A więc no może wypowiesz się coś na temat tego konfliktu, czy jest to tak rozdmuchane, znaczy nie rozdmuchane, wywołane przez media, czy... No powiedz, jak to jest naprawdę.
Naprawdę to jest taka sytuacja, że no, pokłóceni jesteśmy w 50%. Trener na mnie tak, ja na niego nie. Nie wiadomo z jakiej przyczyny, nawet nie chce mi się przyznać w rozmowach prywatnych w cztery oczy, o co poszło. Jednakże myślę, że w najbliższym meczu zagram. Dzisiaj oczywiście zagrałem piękny mecz, 90 minut na ławce. Między połowami, chociaż to jest trochę się porzucałem, ale nie wiem, co z tego mogło wyjść.
Ale mimo wszystko nie da się ukryć. Jeżeli nawet siedzisz na ławce, to robisz to na 100%. Dajesz siebie wszystko i o to chodzi właśnie w tym sporcie.
Krąży taka żywa legenda, że kiedyś jak siedziałem na ławce, to było cicho. Tak, przyznam się, że nawet jak siedzę na ławce, to jestem głośniejszy niż trener, nie wiem, kierownik zespołu i na boisku sędzia, nawet jak gwiżdżę, to jest ciszej ode mnie.
I widzisz, i to jest może właśnie to, dlaczego trener jest z tobą skonfliktowany. Bo widzi konkurencję. Jesteś charyzmatyczną osobowością i wiesz, czuje zagrożenie, może tak być. No dobra, ale też jest takie kolejne pytanie. Czy masz pretensje do trenera Marcina Dorny za to, że nie widzi dla ciebie miejsca w kadrze na najbliższe Mistrzostwa Europy do lat 21, które odbędą się w Polsce, w naszym kraju?
Rozmawiałem z trenerem, w sensie rozmawiałem, wysłałem do niego e-mail jakieś, nie wiem, pół roku temu, do dzisiaj nie odpisał.
Jest mi smutno z tego powodu. Myślę, że no, gram więcej niż, nie wiem, Bartłomiej Drągowski. Jestem prawie na jego poziomie. Tak więc jestem bardzo smutny i zaniepokojony postawą trenera, ponieważ są mistrzostwa w Polsce. Chciałem się chociaż wykazać, nie wiem, chociażby siedząc na ławce, trenując z tymi chłopakami pełnymi ambicji w ogóle. No ale jednak powołania omijają mnie jak Grzegorza Rasiaka w 2012 roku.
Ogółem na tę chwilę jesteś rezerwowym w klubie, przez konflikt z trenerem, o którym już była mowa. Ale ty nie składasz broni, to widać na twojej postawie na treningach. I ciągle chcesz walczyć, a więc możesz powiedzieć, nad jakimi obecnie umiejętnościami się skupiasz, na czym się skupiasz na treningach.
Przede wszystkim próbuję jak najlepiej wykonywać swoją pracę. Nie dyskutować z trenerem też, żeby nie pogarszać swojej sytuacji. Ale robię wszystko, żeby po prostu pokazać, że jestem najlepszy i żeby zdobyć po prostu miejsce w pierwszym składzie.
Jak dobrze wiemy, życie piłkarza to nie jest tylko trening, ale przede wszystkim dieta. A więc możesz nam powiedzieć, czym jest dla ciebie gluten?
O nie, to jest największe zło sportowców. To jest tak jakby powiedzieć, że baletnica może mieć krzywe nogi. To jest niemożliwe w sporcie. Także gluten jest dla mnie czymś po prostu, to nie da się jeść. Nie polecam wszystkim młodym zawodnikom, którzy zaczynają, próbują ustalić swój, nie wiem, jakąś dietę taką piłkarską czy coś. Polecam, nie używajcie glutenu w tych dietach.
Gluten, biała śmierć. Nie wiem, czy jaki <laughs> kolor ma gluten, ale to śmierć po prostu.
Można by tak powiedzieć, można by tak powiedzieć.
Śmierć dla każdego sportowca, śmierć wielu karier. Sebastian Mila miał możliwości, miał talent, dopiero w wieku, ile miał lat? Po 30 zainteresował się dietą. No i widać, nie przebił się w Austrii Wiedeń do pierwszego składu. A to nie było przez konflikt.
Rafał Murawski też był kiedyś ujęty po tym, jak zaczął dietę glutenową. Bo tutaj było takie znane zdjęcie, jak zdjął koszulkę w meczu reprezentacji, z którego się śmieją.
A tak było.
Nadal do dzisiaj. To jest dla mnie smutne, bo to jest bardzo dobry zawodnik, pomimo ponad 33 chyba lat, powyżej 30.
35 chyba ma, albo 34. Jeśli się nie mylę.
Coś takiego, nawet nie wiem, czy nie 36, ale mniejsza o wiek, on gra nadal na poziomie, jak miał 24 lata. To jest niewiarygodne.
Nie no, tutaj to zdjęcie powinno być teraz pokazane, no. <laughs> Ale też mam takie pytanie, bo ty występujesz w A-klasie.
A mimo to, że występujesz w tak niskim poziomie rozgrywkowym, Adidas i Nike się biją z tobą o kontrakty. Ty mimo wszystko nie chcesz pójść za kasą i sam inwestujesz w swój sprzęt, który między innymi otwierałeś i pokazywałeś ludziom na swoim kanale na YouTubie. Swoją drogą polecam kanał Łukasza TheSolidKeepera. Macie tam link w opisie. A więc no powiedz, w czym bronisz i w czym grasz?
Tak więc moje obuwie to jest aktualnie marka Umbro. Dla osób nie wiedzących, jaka to firma, to jest UMBRO. Był sponsor reprezentacji Anglii przez wiele lat, a bronię w rękawicach polskiej marki For Keepers stworzonych przez Piotrka Skibę, bramkarza z Tobiu Olsztyn, grającego w pierwszej lidze.
Ale tak ogółem mówiliśmy tutaj o twoim kanale, więc wydaje mi się, że powinniśmy się go tak trochę uczepić. Zacząłeś świetnie. Pierwszy film, unboxing, ruszyłeś ostro z kopyta. Wyświetlenia były chyba tam ponad 1000. I nagle cisza.
Coś około ponad, coś takiego.
I nagle cisza. O co chodzi? To jest dobre pytanie.
To jest bardzo dobre pytanie.
Może tutaj, nie wiem, na antenie, na wizji, przed milionami słuchaczy zobowiązałbyś się, nie wiem, do nagrania jakiegoś filmu, przynajmniej przed maturą.
Oczywiście przed maturą nagram jakiś film przed maturą, obiecuję 100%, być może nawet w maju coś wleci, maj 2017, ewentualnie czerwiec.
Będzie ogień.
Mam plan, żeby nagrać taki jeden film, kompilację taką, ale nie wiem, w jakim stopniu to wyjdzie.
Co to będzie, to niespodzianka, trzymajmy w niepewności.
Tak, tak.
Ogółem widzę, że masz tutaj motywację do prowadzenia swojego kanału na YouTubie, ale może powiedz, w jaki sposób motywujesz się przed meczami?
Najbardziej motywuję się słuchając muzyki motywacyjnej.
A jakie to gatunki?
Polskie rapsy albo taka muzyka, nie wiem, tak dziwnie, dziwnie to jest skonstruowane u mnie, nie wiem, jakieś techno, coś.
Disco polo?
<laughs> O disco polo też się zdarza.
Zenek Martyniuk, a Kamil Grosicki.
Najczęściej AC/DC wlatuje, nie wiem, Highway to Hell.
A, to ten dobry zespół disco polowy. <laughs>
<laughs> Co ja mogę powiedzieć,
Powiem ci, że kiedyś słuchałem nawet.
jestem osobą, która nie ma takiego wybranego, nie wiem, stylu muzyki, po prostu słucham tego, co mi się podoba.
<laughs> Co cię motywuje?
Motywuje mnie najbardziej piosenką, która mnie motywuje, jest właśnie Highway to Hell. A motywują mnie jeszcze przede wszystkim przed meczem koledzy. Widać po nich ambicje i po prostu wychodzą na boisko i dają z siebie 1000%. Dają Pokazują, że nawet po meczu przegranym nie można mieć do nich zastrzeżeń. Grają tak fenomenalnie.
Ogółem trzeba jeszcze zaznaczyć, że na początku swojej kariery byłeś tak naprawdę rozchwytywany, byłeś na testach w Warcie Poznań i może coś byś powiedział, na jakiej zasadzie te testy polegały.
Mogę powiedzieć, było to bardzo, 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 bardzo dawno temu. 7 lat ponad. Polegało to na tym, że mój kolega chciał się dostać, poszedłem z nim, byłem na kilku treningach, potem niestety się przeprowadziłem i jakoś tak było, że nie dostałem się na dłużej.
Pytaliśmy teraz o Wartę Poznań. No i muszę zapytać, po prostu muszę.
Tak, tak.
Jakie były twoje stosunki z panią prezes Izabelą Łukomską-Pyżalską?
To były czasy, kiedy jeszcze był poprzedni prezes, w tym momencie nie pamiętam nazwiska.
A, czyli ona nie miała zaszczytu ciebie poznać.
Nie miała zaszczytu.
No może kiedyś chociaż.
Ja rozumiem, że chciałaby, kiedyś nawet piłkarze, moi dawni koledzy tworzyli ankietę, żeby mnie mogła poznać. Nie wiem dlaczego, jaki przystojny nie jestem, ale jednak nie udało się, nie miałem zaszczytu poznać pani premier.
No, rozumiem. Ale przecież coś się jeszcze...
Pani premier, przepraszam, pani prezes.
<laughs> Coś się jeszcze musiało dziać przed tą Wartą Poznań, a więc może powiesz, skąd jest to twoje zamiłowanie do piłki?
Piłką zainteresowałem się w 2008 roku, jak Polska grała na Mistrzostwach Europy w Niemczech. Nie, wróć!
Austrii i Szwajcarii.
Austrii i Szwajcarii. W 2010 były mistrzostwa w Ameryce, a jeszcze były...
W 2010 to RPA, panie.
No mówię, w Ameryce.
W Ameryce powiedziałeś, Afryce.
A sorry. Nie.
Dobra, nie musisz mieć wiedzy, ważne, że dobrze grasz.
W sensie, ja kojarzę, co jest po czym. Pamiętam, że jeszcze był mundial w Niemczech.
Tak, 2006.
Właśnie tak, z którego... O to mi chodziło właśnie, nie pamiętałem roku, ale chodziło mi o mundial w Niemczech, z którego dostałem piłkę. Jeszcze pamiętam, że drugą piłkę dostałem, było to model finałowy Adidasa z Ligi Mistrzów 2005. Mecz AC Milan.
A, czyli wielki pamiętny finał w Stambule, tak?
Tak. Dostałem także wtedy koszulkę Jerzego Dudka.
O proszę.
Ale niestety nie z tego meczu, ale taką jakby replikę z Premier League.
A, czyli można powiedzieć, że Jerzy Dudek namaścił ciebie swoim talentem od razu.
No i tak.
Namaścił ciebie jako swojego następcę. To już się działo w 2005 roku.
No dosyć wcześnie, chociaż wtedy jeszcze tak nie byłem takim fanatykiem futbolu.
Nie było jeszcze widać zadatków u ciebie na bramkarza, mimo to Jerzy Dudek wiedział, że z ciebie może naprawdę coś być. I proszę zobaczyć, gdzie teraz Łukasz doszedł. Gdzie ten TheSolidKeeper doszedł. Na jakim poziomie gra.
Pan Jerzy może być ze mnie dumny po prostu.
Może być dumny. Można powiedzieć, że dorównałeś panu Jurkowi, a nawet go przebiłeś wielokrotnie.
Możemy tak powiedzieć, że jest to bardzo optymistyczne spojrzenie na świat.
Trzeba powiedzieć, ile miał meczów w Suchej Wodzie Jerzy Dudek? 0.
Dokładnie.
No to bez porównania, no najlepszy klub na świecie, przynajmniej na razie.
Polecam lajkować fanpage na Facebooku, stworzyliśmy.
No tak, trzeba obowiązkowo. Też będzie do tego link w opisie. Ale trzeba też tutaj się spytać, bo ja nie miałem okazji występować w żadnym klubie. A więc ja tak szczerze mówiąc mnie to interesuje. Czy masz jakieś ciekawe historie związane ze swoją karierą, jakieś anegdoty, cuda dziwy?
No mam jedną, jak kiedyś z kolegami, to nawet niedawno, chyba 2 tygodnie temu, jak mój jeden kolega po pijaku zamiast rysować linię takim bluskiem wapnem narysował niebieskiego wieloryba na samym środku boiska, w sensie niebieskiego. W sensie zrobił takie białe obrysowanie wieloryba, po czym wlał na środku niego taką niebieską farbę.
<laughs>
I była taka wieloryb, taka niebieska kropka na jego środku, taka plama.
Powiem ci, że ciężko mi sobie to wyobrazić, ale... <laughs> Kurczę, nie no, analizuję to, <laughs> co powiedziałeś.
Ja bym wynajął pana Gmocha.
A pana Gmocha trzeba robić jakieś takie analizy, cuda dziwy.
Drugą anegdotą jest tekst, kiedy zaczęliśmy treningi Sylwestra 2015. Pamiętam. Było nas wtedy chyba 5 na treningu. Prawie rekordowa frekwencja. Jeden z moich kolegów było wtedy minus 7 stopni. Krótki rękaw, krótkie spodenki i chyba tylko terma na ręce. I tekst osoby otwierającej nam dostęp do osoby, która opiekuje się boiskiem, był następujący. Uważaj, uważaj i ubieraj się ciepło, bo inaczej koledzy będą ci dzieci robić. Także nie dzieci, koledzy będą ci dzieci robić.
Koledzy będą co robić? A. <laughs>
Także potem przez całe półtorej godziny treningu śmialiśmy się z tego tekstu, a kolega na końcu nie mógł zapiąć spodni, ponieważ tak mu ręce spuchły z zimna.
Ej, ale to jest dobry tekst, bo zobacz, jakby powiedział temu koledze, że na przykład taki tekst, taki co jest standardowy, a co ci ciepło, albo coś takiego, nie? No to co? No to będzie tak się czuć pewniej. A jak się powie już coś o tych innych sprawach, że inni będą robić dzieci, to już się speszy, widzi, że zrobi coś niestosownego i co? I następnym razem się ubierze absurdak jeden.
No przynajmniej ja tak to widzę, ale zaraz, bo ty występujesz na bardzo wysokim poziomie, nie da się ukryć, występujesz w Suchej Wodzie, jesteś legendą, jesteś kapitanem tej drużyny. No dopiero teraz w tym sezonie zacząłeś grać na ławce, bo konflikt z trenerem. A więc
Ciężko się gra na ławce.
jest takie pytanie. Co ciebie inspiruje, żeby mimo tych wszystkich sukcesów i osiągnięć nadal się starać? Czy masz jakąś inspirację? Ktoś ciebie inspiruje? Miałeś kiedyś jakiegoś idola?
Moim idolem zawsze chciałem być jak Wojtek Szczęsny. Jestem niższy i mniej bogaty. No ale co mogę powiedzieć? Szczęsny też musiał się wybić najpierw z ławki w 2010, aby zacząć bronić w Arsenalu, także na mnie też przyjdzie pora, żeby znowu wkroczyć do pierwszego składu. I po prostu to mnie motywuje, bo teraz widzę, że Szczęsny jest jednym z klasowych bramkarzy. Na pewno jest w top 10 na świecie.
A ty tak od siebie powiedz. Na którym miejscu byś siebie ustawił w tym rankingu najlepszych bramkarzy na świecie?
Gdyby pytać o najlepszego bramkarza na świecie, to pierwszy na pewno jest Gigi Buffon, potem jest Neuer, De Gea, Courtois, Szczęsny, no i ja tam gdzieś za nimi tak minimalnie.
I jeszcze Ballack. <laughs>
Tak, jeszcze Ballack, nie zapomnijmy o Ballacku.
A takie jeszcze jest pytanie, bo wiadomo, jakie jest życie piłkarza. A więc czy doznałeś kiedyś jakiejś takiej poważniejszej kontuzji? Jak na nią zareagowałeś? I co byś radził ludziom młodszym czy to starszym, którzy właśnie doznali tej kontuzji i nie wiedzą, jak sobie z tym poradzić?
Jedyne co pamiętam to masakrycznie dużo wybitych palców. Ale oczywiście nie w jednym momencie, tylko tak w odstępie czasowym. I jedyne co mogę poradzić to to, aby nie lekceważyć nawet najmniejszych kontuzji, ponieważ od nich się zaczynają robić coraz większe i większe i to może się po prostu skumulować w jednym momencie i może to zakończyć czyjąś karierę.
A zaraz, ja tutaj mówiłem w jakiejś części tego wywiadu, że nigdy nie grałem w piłkę i tak naprawdę nie wiem, jakie są realia tych najniższych poziomów rozgrywkowych w Polsce. Powiedz mi, czy jak na przykład występują piłkarze w A-klasie, uzyskają awans, czy oni mają sponsorów, dostają jakieś tam nagrody, jak to wygląda?
Nagród nie ma.
Aha, czyli czysta przyjemność.
Czysta przyjemność, rekreacja i zabawa. Na takich to jest warunkach. Niestety.
A ogółem jak wyglądają boiska? Że tak w cudzysłowie w ogóle to nazwę, na tej najniższej poziomie, na najniższym poziomie rozgrywkowym, czy trafiają się jakieś takie naprawdę dobrze, nie chodzi mi tylko o kartofliska, ale czy wy
Kartofliska takie?
W miejscu, gdzie właściwie ciężko o taki diament, jeśli chodzi o takie boisko. One występują, takie diamenty?
Oczywiście. U mnie w miejscowości akurat mamy najlepszą sztuczną murawę w B i A klasie. Łącząc te dwie ligi wszystkich zespołów w Wielkopolsce. Mamy najlepszą murawę, najbardziej równo i po prostu trawa jest bardzo dobra, nieważne kiedy by się ją zasadziło. Trawę się sadzi, mniejsza o to. A jeśli chodzi o takie gorsze boiska, takim diamentem ostatnio byłem w Poznaniu na meczu. Sztuczna murawa, boisko mega duże, jakby lotnisko i na środku pola karnego przy jedenastce kępa. Nie wiem, kto to robił, ale podziwiam.
Ogólnie muszę się spytać, my jesteśmy ludźmi sukcesu, nie ma co ukrywać.
Nie ma co ukrywać.
My jesteśmy poważnymi ludźmi.
Skromność jest dla słabych.
Tak, otóż to, jesteśmy poważnymi ludźmi na poważnych stanowiskach, więc muszę po prostu zapytać jak prosto z mostu. Jesteś wiernym fanem Kolejorza, a więc jest takie pytanie. Jeśli by przyszła do ciebie konkretna oferta z Legii, ja wiem, nie mówią dżentelmeni o pieniądzach, ale no, czasem trzeba. My jesteśmy ludźmi sukcesu i czasem o pieniądzach wręcz wypada porozmawiać. A więc, jeżeli byś dostał konkretną ofertę z Legii Warszawa, czy przeszedłbyś do tego klubu?
Było to na przykład, nie wiem, w momencie mojej kariery, jeśli można ją karierą nazwać, tak skromnie powiem, że nie miałbym innego wyboru, miałbym wybrać bezrobocie lub grę dla Legii, to wybrałbym grę dla Legii, żeby chociażby
Kierowałbyś się rozsądkiem.
zarabiać dla siebie. Jednakże gdybym mógł wybrać inny zespół niż ze stolicy, to wybrałbym ten inny zespół.
A słyszałem też, że kontrakt z Suchą Wodą ma ci się powoli kończyć. Sytuacja twoja obecna w klubie jest dosyć trudna, ale mimo wszystko ty myślisz o opuszczeniu Suchej Wody, czy jednak byś chciał tutaj jeszcze pozostać? Będziesz walczył jeszcze o przedłużenie kontraktu.
Kontrakt mi się kończy w 2018 roku, 30 czerwca. Więc jeszcze mam trochę czasu, rok do namysłu, jednakże chciałbym zostać w tym klubie, ponieważ znajomości tutaj mam dosyć dużo, dużo znajomych blisko domu. Ale jeśli zespół nie będzie chciał, abym został, prezes, trener, no to niestety będę musiał zmienić swoje miejsce trenowania.
A może powiedz, jakie masz ambicje, jeśli chodzi o twoją karierę? Czy mierzysz jakoś bardzo wysoko, że chciałbyś dostać się do tej kadry Marcina Dorny, czy tak bardziej podchodzisz inaczej do swojej kariery, że chcesz tylko przeżyć taką przygodę?
W 2012 dostałem powołanie do seniorskiej kadry. Franciszek Smuda wysłał do mnie oficjalnie list.
Smutno mi było, kiedy go potem spotkałem na mieście i nie wiedział, kim jestem, ale to jest tylko szczegół. Ale jednak myślę, że trener Nawałka będzie się o mnie bił. Będzie walczył o to, żebym zagrał.
Powiedzmy sobie szczerze, Franciszek Smuda powoływał każdego, od Adamiaków i tak dalej. Ciebie przeoczył. I to właśnie jest taki problem, bo Franciszek Smuda z niektórych piłkarzy na przykład przestawiał ich z napastnika na obrońcę i tak dalej. Nie zawsze to przynosiło skutku. Ciebie chciał przetestować na prawym skrzydle, mimo tego, że jesteś bramkarzem. Więc powiedz mi, jak występowałeś na tym prawym skrzydle, to jak się czułeś?
Tak samo jak kiedy grałem na bramce, jednakże no co mogę powiedzieć? Czułem się dobrze. Jedynym minusem było to, że wolę grać bardziej w defensywie, a nie w ataku. Poza tym gra na pomocy jest bardzo ciężka, trzeba biegać całe 90 minut. Nie ma ani chwili odpoczynku.
Czyli twoim zdaniem to największa konkurencja na prawej stronie, bo występował tam Kuba Błaszczykowski. I to właśnie ta konkurencja plus problemy z kondycją zadecydowały o tym, że nie dostałeś powołania na Euro 2012.
Tak. Problemy z kondycją. Wtedy miałem też bardzo trudną sytuację. Mianowicie no, rower mi uciekł i nie miałem jak dojechać na zgrupowanie i takie to zakończyło nieszczęśliwie dla mnie, że nie pojechałem na Euro.
A i potem wiadomo, co było dalej. Franciszek Smuda powołał Grzegorza Sandomierskiego. Gdzie jest teraz Grzegorz Sandomierski? No, nie zrobił kariery na miarę oczekiwań. Ty na razie pokazujesz, że rozwijasz się zgodnie ze swoim potencjałem. Więc powiedz mi, jakie cele na ten sezon? Czy myślicie o pucharze? Było dużo wzmocnień w zespole, a więc możecie ambitnie myśleć o awansie.
Myślimy o awansie, jednakże myślę, na ten moment myślę, że jak znajdziemy się w top 3, będzie bardzo dobrze. Nasze obecne czwarte miejsce jest, niektórych boli, powiem szczerze, większość nas to kibice Arsenalu.
A, czyli rozumiem, wy jesteście przeklęci jak ta drużyna Arsenalu, wiecznie na czwartym miejscu. Ale jest jedno pytanie.
Tak.
Nie występowaliście w tym sezonie w Pucharze Polski. Czy w następnym sezonie będziecie chcieli wziąć udział w tych rozgrywkach? I jakie by były wasze cele?
Puchar Polski. Kiedyś byliśmy w 1/86, 86, 92, coś takiego. Przegraliśmy wtedy minimalną różnicą bramek aż 12-1. Ale myślę...
Z izolatorem Boguchwała, jeśli się nie mylę.
Dokładnie, Izolator Boguchwała.
Bała się ich Polska cała swego czasu.
Mogę powiedzieć, że no, bardzo dobry zespół. Ostatnio mają problemy finansowe, jednakże myślę, że w sezonie mogą utrzymać nadal się w A-klasie.
Ale jeśli w tym sezonie wywalczą nawet awans do Ligi Okręgowej, chyba nie przejdą, nie dostaną licencji do gry, gdyż ich stadion jest za mały.
Nie spełnia warunków.
No, nie posiada 15 miejsc dla kibiców. A jedynym ostatnim ich takim pełną frekwencją to było, jak przedszkole przychodziło obok stadionu podczas meczu, także to może być ich największy problem.
Ogółem miałem się właśnie ciebie spytać o Izolator Boguchwała i twoją przeszłość z nim związaną, bo jak dobrze wiemy, swego czasu Izolator Boguchwała chciał z klauzuli minimalnej skorzystać, jaka jest umieszczona w twoim kontrakcie. I się nie zdecydowałeś, żeby przejść tam. Czy przeczuwałeś, że w tym klubie mogą wystąpić problemy finansowe?
Grał tam kiedyś mój kolega. Rozmawiałem z nim przed transferem, przed rozmowami na temat transferu. Jednakże no, mówił mi, że były opóźnienia wynikające po prostu z problemów finansowych tego klubu i dlatego nie przyszedłem.
Ogółem swego czasu mówiło się też o twoich korzeniach francuskich, że masz paszport francuski. Nie, nikt tak naprawdę tego nie potwierdził, ale były głosy, żebyś mógł występować z kogutem na piersi. I czy powiesz, że to było jakieś wyssane z palca fałszywe jakieś komunikaty mediów, czy jednak w tej plotce było ziarno prawdy?
Niestety ktoś pomylił horyzonty, miałem obywatelstwo niemieckie, wybrałem obywatelstwo polskie. Miałem możliwość gry dla Niemiec, jednakże było dziwnie, ponieważ Joachim Löw nie chciał mi podać ręki, albo ja nie chciałem podać ręki, coś takiego było. No i wolałem grać dla Polski. Poza tym tak
No się nie dziwię, tutaj szacunek trzeba mieć do siebie. Nie podają ci ręki, no to jak ma wyglądać taka współpraca? Ja to rozumiem. A więc no jak najbardziej należy ci się szacunek za taką postawę. No dobra, więc wydaje mi się, że jest to najwyższy czas, aby zakończyć ten odcinek. Jako że zbliża się Wielkanoc, no to chcielibyśmy wam życzyć wesołego Alleluja i do przodu. I niech tutaj jeszcze kolega Łukasz życzenia złoży.
życzę wam spokoju ducha, wesołych świąt spędzonych z familią. Wszystkiego najlepszego, smacznego jajka, mokrego dyngusa, radosnych, spokojnych świąt.
I szczęśliwego nowego roku.
Tak więc Merry Christmas wszystkim.
Ale co, to by było na tyle. Spalone Radio, dziękujemy.